Cześć, witajcie serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek Gram T V News. Jedziemy. Najgorętszym tematem ostatnich dni są Gwiezdne Wojny. Najwięcej dyskusji wywołał oczywiście zwiastun dziewiątego epizodu głównej serii i śmiech Imperatora Palpatina. Wyciekły też ujęcia z pokazu małych fragmentów pierwszego odcinka serialu Star Wars Mandalorian. Można się po nich spodziewać serialu nieadresowanego do najmłodszych, dość mrocznego, zdradzającego pokrewieństwo z oryginalną trylogią oraz Rogue One. No ale to kino i telewizja. Bezpośrednio gier dotyczy jedna tłusta nowinka, czyli pojawienie się zwiastuna Star Wars Jedi Fallen Order. Dawno, dawno temu gdzieś w odległej galaktyce dyrektor finansowy koncernu Electronic Arts Blake Jorgensen powiedział, że gry dla pojedynczego gracza z liniową fabułą nie sprzedają się już tak dobrze jak dekadę temu. W ten sposób niejako wyjaśnił, czemu zamknięto studio Visceral Games i zupełnie zmieniono koncepcję tworzonej tam wcześniej gry z uniwersum Gwiezdnych Wojen. Projekt z liniowej rozgrywki ewoluował do modelu otwartego świata i chyba się w tym świecie zagubił, bo słuch po nim zaginął. A w styczniu tego roku pracujących przy nim ludzi albo zwolniono, albo przeniesiono gdzie indziej. Dlatego też zaskakującą była informacja, że Star Wars Jedi Fallen Order ma opierać się właśnie na liniowej fabule. Na razie wiemy, że wcielimy się w niejakiego Cala Kestissa, padawana, który cudem przetrwał czystkę Jedi opartą o rozkaz sześćdziesiąt sześć Palpatina. Akcja będzie więc działa się pomiędzy wydarzeniami z pierwszej i środkowej trylogii. Nasz bohater ukrywa się na wcześniej nigdzie dotąd niewspomnianej planecie Bracca w obszarze środkowych rubieży. Tyra tam przy odzysku materiału ze złomowanych przez Imperium okrętów, ale imperialne macki sięgają coraz głębiej, więc chłopak zostanie zmuszony do ucieczki i do walki. Ewidentnie studio Respawn Entertainment do kwestii fabuły podchodzi bardzo poważnie, bo do stworzenia scenariusza zatrudniono aż sześcioosobowy sztab, na którego czele stoi Chris Avellone, legenda branży, gość, któremu zawdzięczamy chociażby obie odsłony Tormentu. Swoją drogą, przy okazji udzielenia rozmaitych wywiadów związanych z nową grą powrócił też temat pewnego nieukończonego projektu. Okazuje się, że The Knights of the Old Republic projektowano jako trylogię. Tak, dobrze słyszeliście. Były już nawet gotowe zręby scenariusza trzeciej części. Chris Avellone opowiada o tym tak. W trzeciej części ty, jako bohater, udawałeś się za Revanem i walczyłeś z pradawnymi lordami Sithów, którzy byli znacznie bardziej przerażający. Ci goście byli wręcz potworami. Mieli ogromną moc, ale równocześnie można było zagłębić się w ich psychikę, ich osobowości, historię i nawet to, w jaki sposób podchodzili do gracza, jak z nim rozmawiali, w ich zróżnicowane moce, które kształtowali i rozwijali niektórzy z nich, ponieważ byli tak pradawni. Rządzili nie układem planetarnym, lecz całymi fragmentami galaktyki. W miejscach, do których udawałby się gracz, widać byłoby, jak wpływają na świat, na układ planetarny, czy choćby grupę księżyców. Częściowo otoczenie opowiedziałoby tę historię. Byłby to niesamowity sposób zakończenia trylogii. Co się zatem stało? Można jedynie gdybać. Podobno dokończeniem opowieści o Revenie było zainteresowane wewnętrzne studio w Lucas Arts.
Nie jest też tajemnicą, że na KOTOR miało chrapkę BioWare. Najwyraźniej podchody trzech studiów zajęły zbyt wiele czasu i trudno byłoby mówić o ciągłej opowieści. Za chwilę upłynie szósty rok, odkąd Electronic Arts ma wyłączność na tworzenie gier w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Jak na olbrzymi koncern efekty są raczej no, skromne. Oczywiście wciąż rozwijana jest gra M M O R P G The Old Republic. Na wrzesień tego roku zapowiedziano darmowe rozszerzenie Onslaught, w którym gracze wylądują w środku otwartego konfliktu pomiędzy Republiką Galaktyczną a Imperium Sithów. Nowych tytułów jednak jest tyle, co kot napłakał, więc tym bardziej szkoda, że seria KOTOR ma małe szanse otrzymać zakończenie. Wróćmy jednak do Star Wars Jedi Fallen Order, bo to nie koniec zaskoczeń związanych z tym tytułem. Przedstawiciele Electronic Arts zaznaczyli, że nie planują w grze wprowadzenia żadnego systemu mikrotransakcji, a przecież nie raz słyszeliśmy z tego źródła, że to przyszłość branży. Na koniec coś, co z pewnością spodobało się pracownikom BioWare'u. Gra powstaje na silniku Unreal, a nie na Frostbite. Jak widać, twórcy Titanfall mieli lepsze pozycje do negocjacji z wierchuszką Electronic Arts. Podsumowując, powstaje gra z uniwersum Gwiezdnych Wojen tworzona przez Respawn Entertainment, która jest potrójnym zaprzeczeniem oficjalnej polityki wydawniczej Electronic Arts. Efekty ujrzymy piętnastego listopada tego roku. Swoją drogą, w BioWare niedawno odbyło się zebranie wszystkich pracowników. Wewnętrzne, ale oczywiście info o tym już wyciekło, bo morale po premierze Anthem jest wciąż niskie. Rozmawiano o ostatnich problemach, w tym tych, które naświetlił Jason Schreier w swoich artykułach na portalu Kotaku, o których zresztą mówiłem dosyć obszernie w ostatnim odcinku. No i według informacji, jakie dotarły ze studia do Schreiera, reakcje pracowników na programy naprawcze były podzielone. Dowiedzieliśmy się też ostatnio, jakie były plany dotyczące Dragon Age cztery. Gra miała toczyć się na mniejszym obszarze niż poprzednia odsłona, ale za to miała położyć większy nacisk na wybory graczy i towarzyszy. Ogólnie planowano ją jako coś głębszego, lepszego i opowiadającego coś w rodzaju historii szpiegowskiej. Dwa lata temu te projekty trafiły do kosza i teraz trudno jest powiedzieć, jaki finalny kształt przybierze. Niektóre wewnętrzne źródła redakcji Kotaku mówią wręcz o planach zrobienia Anthem ze smokami. Zapewne już też nieaktualnych ze względu na ostatnie wydarzenia. A teraz czas na kilka wiedźmińskich nowości. Niedawno zamek w Ogrodzieńcu został czasowo zamknięty dla zwiedzających. Ochrona zawracała wszystkich. No dobrze, nie wszystkich. Nasz agent był przez chwilę na miejscu i potwierdził, że to plan filmowy serialu Wiedźmin, produkowanego przez Netflix. Niestety widział niewiele i jeszcze mniej może zdradzić. Widział niewiele głównie za sprawą generatorów sztucznej mgły, które rozmieszczono w ruinach Zamczyska. Widział też z zewnątrz przyczepę robiącą za garderobę, ale nie kręcił się tam akurat nikt z obsady. Póki co wszyscy obstawiają, że Ogrodzieniec odegra rolę Kaer Morhen. Z innych wiedźmińskich wieści Marcin Blacha z C D Projekt Red zdradził, że w trzeciej odsłonie serii o Geralcie, zwłaszcza w dodatku Serce z Kamienia, są wciąż nieodkryte przez graczy easter eggi. Rzucił nawet wyzwanie, ale nie poparł go żadną nagrodą dla chętnych. Ostatnia informacja z wiedźmińskiego poletka jest prosta.
Już za trzy tygodnie także posiadacze P C-ów będą mogli rozegrać misję Geralta w Monster Hunter World. Ostatni tydzień przyniósł nieco wieści z obozu Ubisoftu, choć należy je określić raczej jako poszlakowe i plotkarskie. Yves Guillemot, prezes francuskiego giganta, w wywiadzie dla I G N zaczął rozwodzić się na tym, jak wielkie znaczenie dla rozwoju firmy miało pozyskanie praw do wydawania gier sygnowanych przez Toma Clancy'ego. Jego zdaniem to właśnie seria Ghost Recon, Rainbow Six i zwłaszcza Splinter Cell pozwoliły im stać się globalnym potentatem w branży. Ostatniej serii poświęcił najmniej uwagi, tłumacząc, czemu od sześciu lat nie pojawia się nowa odsłona. Jako jedną z przyczyn podał presję fanów, która zaowocowała tym, że Ubisoft chce spełnić naraz dwa trudne warunki. Nie zawieść fanów i jednocześnie odświeżyć formułę. Guillemot przyznał jednak, że istnieje zespół, który tematem się zajmuje, ale na razie jest za wcześnie, by cokolwiek zdradzić. Francuski serwis Xbox Gen poświęcony konsolom Microsoftu zaczął za to sypać jak z rękawa informacjami na temat nowej odsłony serii Assassin's Creed. Już wcześniej gracze zauważyli w The Division dwa plakat z napisem Valhalla i postacią ubraną nieco po asasyńsku, trzymającą w dłoni rajskie jabłko. O czym też mówiłem w ostatnim odcinku. Serwis Xbox Gen potwierdzi, że to dobry trop, co więcej informuje, że w nowej odsłonie wrócimy na morze. Zmierzymy się z Krakenem, no i będziemy uwikłani w lokalną politykę. Czeka nas ponoć mechanika podbojów, hołdowanie sobie pomniejszych królestw wikińskich, wojny i sojusze klanowe, plus większe znaczenie bogów i tryb kooperacji w niejasnym jeszcze zakresie. Co na te plotki Ubisoft? Otóż nic, milczy. Szkoda. Bo jak wiadomo, najprawdopodobniejsze plotki to te, które zostają szybko zdementowane. Z Ubisoftu przechodzimy do wieści na temat osoby, która już tam nie pracuje. Patrice Désilets stworzył dla francuskiego wydawcy między innymi trzy pierwsze odsłony serii Assassin's Creed, czyli kreatywności i dążenia do nowatorstwa w grach wideo nie można mu odmówić. Potem odszedł, by zająć się nowymi projektami na własną rękę. Zajęło to prawie dekadę. Po drodze był romans T H Q, ale jeszcze w tym roku będzie można zagrać w jego Ancestors: The Humankind Odyssey. To gra o ewolucji, w której zaczynamy jako stado naszych protoplastów, by z czasem wyjść dosłownie na ludzi. W wymyślonej przez Désiletsa formule nie ma miejsca na normalne misje. Po prostu musimy przetrwać i się rozwijać. Wskakujemy w skórę małpoluda i staramy się opanować chodzenie na dwóch nogach, używanie narzędzi, a wszystko to w przerwach od zdobywania pożywienia i unikania gwałtownej śmierci. Gdy nasz humanoid padnie, bawimy się dalej, wchodząc w skórę innego członka stada. Tak długo jak rodzą się młode i jak długo mają szansę dożyć dorosłości, gra się nie kończy. Dopiero eliminacja całego stada to prawdziwa porażka, która może nas kosztować nawet kilkadziesiąt godzin rozgrywki. Po ukończeniu tego projektu Kanadyjczyk zamierza wrócić do tworzenia gry Amsterdam tysiąc sześćset sześćdziesiąt sześć, którą kiedyś robił dla T H Q, ale firma zbankrutowała i odsprzedała wszelkie prawa Ubisoftowi. Najwyraźniej ogólny dawny pomysł wciąż mu się podoba, ale zarazem jest pewnie w szczegółach zbyt normalny i przyziemny, bo będzie na nowo pisany od zera. Czas na drobniejsze wiadomości. Niemieckie studio King Art Games, tworzące grę R T S Iron Harvest opartą na grafikach polskiego artysty Jakuba Różalskiego, Ogłosiło, iż podpisało kontrakt z Deep Silver, więc to ten wydawca zadba o promocję i dystrybucję tytułu. Austriackie studio Owned by Gravity we współpracy z brytyjską firmą Slitherine Software, specjalizującą się w grach strategicznych i wojskowych symulatorach, jeszcze w tym roku dostarczy nam sequel gry Fantasy General. Tak dobrze słyszycie tego klasyka z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku, fantastycznej wersji Panzer General. Nowa produkcja ma być zarazem wierna pierwowzorowi pod względem ogólnych założeń świata i wysokiego poziomu trudności, jak też nie kaleczyć oczu. Na pewno żetony zostaną zastąpione modelami oddziałów, pierwsze obrazki wyglądają całkiem całkiem. Studio Petroglyph i wydawca Funcom są coraz bliżej premiery gry R T S Conan Unconquered. Ogłoszono, że gra trafi na rynek trzydziestego maja tego roku. Pokazano też fragmenty rozgrywki. Najprościej rzecz ujmując, będzie to taki Stronghold z magią, potworami i Conanem Barbarzyńcą. Popularność formuły Battle Royale rośnie. Jest nawet milioner, który chce takie walki przeprowadzić na żywo. Na prywatnej wyspie. sto osób, trzy dni, zwycięzca zgarnia sto tysięcy funtów i nawet nie pójdzie siedzieć, bo walka nie będzie się toczyć na prawdziwą broń. Dobrze poinformowane źródła mówią o specjalnych kamizelkach z czujnikami, strzelaniu z atrapa S G i larpowych bezpiecznych wersjach broni białej. Spakowani? No to się rozpakujcie, bo na razie to tylko projekt bez konkretnej daty. I tym akcentem chciałbym Ci podziękować za dotrwanie do końca tego odcinka. Widzimy się w kolejnym. Trzymaj się i do zobaczenia. Cześć!